Hejka, witam się dzisiaj z wami w piątek trzynastego kwietnia. Czyli teoretycznie w pechowy, ale u mnie dzisiaj nie był najgorszy, jak mam być szczera. I słuchajcie, witam się dzisiaj z wami, bo pomyślałam, że nagram sobie vloga. Pokażę wam paczki P R-owe, przetestujemy sobie pizzę i ogólnie myślę, że spędzicie sobie fajnie ze mną ten weekend. Chyba cały. Taki mam na razie plan, zobaczymy, ile wyjdzie mi materiału. I tak, wpadłam się przywitać, powiedzieć, że wszystko u mnie gra, że jestem, że żyję. I myślę, że wystawię wam paczki na parapet, pokażę wam paczki. W ogóle przez cały tydzień jest taka piękna pogoda, a właśnie się rozpadało. Akurat teraz, jak jest piątek, ja mam wolne. Mi się rozpadało. Nieważne. Także wystawię te paczuchy, pokażę wam i wezmę się za nagrywanie dla was filmiku z nowościami od Lovely. Mogę wam powiedzieć, ha ha ha, bo filmik z Lovely pojawi się wcześniej. Także tym razem to nie spoiler, ale e, wiecie, co będę robić. Dobra, rozgadałam się jak zwykle, pokażę wam paczuchy. Pierwszą paczkę, jaką tutaj mam, jest to paczka od firmy Eveline, słuchajcie. Tak przepięknie zapakowana, ja ją tu roztworzę. Mamy wlepeczki oczywiście z hasłem nie chowam się. Zaraz wam wytłumaczę, o co chodzi. Jeszcze jest w kolorze niebieskim. W ogóle mm, nie zwracajcie uwagi na ten paznokieć, ale był w sytuacji kryzysowej, jeżeli oglądaliście poprzedniego vloga i jeszcze myślę, że z dwa dni dam mu i dopiero będę sobie go przedłużać. No ale wracając. Mamy tutaj nowości i są to balsamy, także myślę, że je wystawię i będę wam czytać. Co my tu mamy? Możesz powiedzieć nie chowam się i wziąć udział w nowej akcji Eveline Cosmetics. To kampania promująca aktywny styl życia, pewność siebie i walkę z kompleksami, w której ważną rolę gra humor i nowa linia kosmetyków Slim Extreme cztery D Scalpel. Scalpel. I jest to, słuchajcie, seria, która jest numerem jeden w Polsce w kategorii produktów antycelulitowych i ujędrniających. I jest to, myślę, całkiem fajne osiągnięcie. Co my tutaj mamy dalej? Nowe preparaty wyróżniają specjalne dobre składniki aktywne oraz zgłoszona do patentu formuła. Możecie sobie przeczytać. <laughs> Systematyczne stosowanie kosmetyków Slim Extreme cztery D Scalpel przynosi ważne efekty, wyraźne efekty i pomaga nam lepiej poczuć się w swojej skórze, bo przecież każda z nas jest piękna. I tutaj jest konkurs właśnie z hashtagiem nie chowam się, nie chowam się. Z tą myślą zapraszamy wszystkie kobiety do udziału w konkursie Nie chowam cię z fantastyczną nagrodą główną, dwuosobowym tygodniowym pobytem w ciepłych krajach oraz dziesięcioma nagrodami wyróżniającymi zestaw kosmetyków Eveline w kwocie dosyć sporej, jak możecie zauważyć. I trzeba kupić jeden z produktów właśnie z tej serii Slim Extreme.
Zrobić sobie zdjęcie z kosmetykiem i opublikować go na Instagramie z hashtagiem, hashtagiem nie chowam się i Eveline Cosmetics i oznaczyć firmę. No i konkurs trwa od trzeciego kwietnia do szóstego maja, także dwa miesiące. I pierwszego czerwca będziecie mogli sobie zobaczyć wyniki. Także myślę, że fajna sprawa. Ja dostałam właśnie trzy te balsamy i z tego, co już ogarnęłam, to to, że ten jest chłodzący, te dwa są rozgrzewające i ten na noc nie pachnie, także wydaje mi się, że to jest spoko, bo ja na przykład nie lubię, jak w nocy mam taki bardzo intensywny zapach na sobie, bo nie mogę usnąć. I to są właśnie takie rozgrzewające. I tutaj mamy na płaski brzuch i smukłe uda. Tutaj mamy nocną liposukcję, a tu mamy ekstremalną terapię. Ja już nie mogę się doczekać, aż zacznę testowanie tych produktów i powiem Wam, który zapach odpowiada mi najbardziej i jest to ten. On ma taki przepiękny, perfumowany, bardzo, kojarzy mi się z takimi bardzo kobiecymi perfumami. Bardzo, bardzo mi się spodobał ten zapach i to jest właśnie ta wersja rozgrzewająca. Natomiast mam tutaj też wersję tą chłodzącą i ona pachnie miętą. I wydaje mi się, że będzie świetna na lato właśnie w takie upały. Zobaczymy, jak to się sprawdzi. Myślę, że w którymś vlogu, bo vlogi są taką najfajniejszą formą do tego typu rzeczy, opowiem Wam, jak mi się to sprawdziło i czy to faktycznie działa, no bo kurczę, posmarować się kremem i co? I ten celulit sam sobie? Tak wiecie, jak gdyby nigdy nic? Tak, także dajcie mi koniecznie znać, czy sobie zakupicie ten produkt i albo już go używałyście. Chętnie poczytam sobie Wasze opinie. Dobra, teraz druga paczuszka. Słuchajcie, dostałam taką słodką przesyłkę od firmy Chocolismo. Nie, oczywiście, jeżeli macie mnie na Instagramie, to już ją widzieliście. Bo w dwunastego w czwartek był dzień czekolady i dostałam takie dwie... Może ja to wyciągnę. I dostałam takie dwie słodkości i dostałam właśnie czekoladowego kwiatka i w ogóle to jest nowa kolekcja wiosenna. Dostałam kartkę, która jest tak urocza, z życzeniami. Także bardzo serdecznie dziękuję firmie Chocolismo. I oczywiście podlinkuję Wam te dwa produkty na dole, gdybyście chcieli kupić na prezent lub po prostu samemu sobie sprawić taką słodką, czekoladową niespodziankę. Teraz myślę, ubiorę się, czy przebiorę się, rozstawię sobie jakby studio i nagram dla Was ten test Lovely. Także będę się do Was odzywać i Wam update'ować na bieżąco, jak będzie wyglądała część mojego dzisiejszego dnia. Słuchajcie, wpadam tak tylko powiedzieć, że już nagrałam dla Was ten test, także jeżeli jeszcze go nie widzieliście, to koniecznie wbijajcie w karty. A teraz się szybko ubieram, zmazuję te usta, bo chyba nie jestem aż tak odważna, żeby w nich wyjść. Zmienię sobie na coś stonowanego, przebieram się i uciekam do Manu, także taki mały update życiowy, że żyję. Ja weszłam właśnie do domu, musiałam jeszcze kupić e, jakby resztę prezentów dla mojej przyjaciółki, bo ma jutro osiemnastkę. E, musiałam kupić sobie strój na chrzciny, bo mam w niedzielę, nie wiem, czy wam wspominałam, pewnie nie. E, I właśnie jest przed dwudziestą drugą za dwadzieścia, wyszłam po siódmej jakoś. Przed tym nagrywałam dla was odcinek. No i teraz muszę tu ogarnąć, bo zaraz przyjdzie mój chłopak, także tak.
Życie youtuberko-vlogerki nie zna granic. Kupiłam sobie, słuchajcie, marynarkę, ale chyba wam jej nie pokażę, bo miałam wstawić zdjęcie na Instagram, właśnie mi się przypomniało. Wstawię je jutro. Tak. <laughs> Kupiłam sobie, słuchajcie, marynarkę, ale wam jej nie pokażę, bo powoli coś tak widzę, że zbierają mi się rzeczy do haulu, także na razie się wstrzymam z nagrywaniem, znaczy z pokazywaniem wam tych rzeczy, bo po prostu nagram wam taki, wiecie, zbiorowy haul, taki jak był chyba w marcu albo w lutym, coś takiego. Także ja tu muszę posprzątać, przestawić meble z powrotem tak jak powinny być. I pokażę wam coś fajnego, bo mm, teraz, uwaga, uwaga, w Auchanie można kupić coś takiego, czyli Starbucksową kawę jakby taką, wiecie, z lodówek i ja tutaj mam kafe latte, ale jest jeszcze macchiato karmelowe i w ogóle, także jeżeli nie chcecie wydawać siedemnaście złotych na kawę, a chcecie koniecznie Starbucksa, to po sześć pięćdziesiąt w Auchanie. Słuchajcie, tak wygląda pobojowisko po nagrywkach. Tu jeszcze stały książki, na którym stało lusterko. Yy, tak. Nie zwracajcie uwagi na łóżko. Także ja się zabieram za sprzątanie. Witam się dzisiaj z wami o godzinie szesnastej. Ja nie wiem, jak ja to robię, ale zawsze vlogi w niedzielę zaczynam po południu. Dzisiaj rano wstałam o ósmej, zmontowałam dla was film, którą swo- który swoją drogą już jest na kanale, także jeżeli jeszcze nie widzieliście testu kosmetyków Lovely, no to odsyłam was do karty, obejrzyjcie sobie. I teraz będę piła kawę i będę robiła paznokcie, bo tutaj mi coś odpadło, tu mi się połamał i nie wiem, może skrócić. I nie ma, ja tak lubię mieć długie paznokcie, że zawsze żal mi je skracać. Także zrobię sobie pazurki, zmienię sobie kolorek i, i pokażę wam może, jak zapakowałam prezent dla mojej przyjaciółki na osiemnaste urodziny. Tak się prezentuje pudełko dla niej, tu są jej ulubione żelki, czyli te takie hamburgerki. Tutaj wybrała sobie taką czekoladę. Ja nie wiem, ale jak robię komuś prezent, to zawsze się pytam, na przykład zadzwoniłam do niej i się pytam, ej, jaki chcesz smak, smak czekolady, albo napisałam do niej, ej, jaki chcesz kolor pudełka, no bo kurczę, jak mam kupić coś, co ma się jej nie spodobać, w sensie, wiecie, takich pierdół, no to bez sensu. Tutaj mamy, yy, gdybyście byli zainteresowani grę, i to jest Wiedźmin dwójka. Tutaj jest książka, tu są takie świetne papcie z Tigera, a tutaj jest skarbonka z napisem na mandaty, bo robi prawo jazdy. Tutaj są maseczki z jaj, a tutaj jest kartka, także do tego jeszcze w poniedziałek dojdą trzy książki, ale niestety za późno się skapłam i za późno je zamówiłam i nie doszły na czas, będą w poniedziałek, także będę musiała je donieść, ale myślę, że i tak się ucieszy. I tak, kochani, ja idę sobie robić kawę i będę sobie siedzieć, robić paznokcie i się już powoli szykować, bo już jest szesnasta, na osiemnastą trzydzieści muszę być u niej, także czas się zbierać. <laughs> Hejka, wróciłam już do domu, zmyłam się i teraz siedzimy sobie z mamą na balkonie i po pierwsze to To jest przepyszne. Jeżeli będziecie sobie chcieli kiedyś spróbować, to, to wam mogę polecić czystym sercem. Obok siedzi moja mama, która właśnie robi dziwne miny, bo gadam do kamery. Jeszcze się nie przyzwyczaiłaś?
Przyzwyczaiłaś.
No właśnie. No, więc pierwszą sprawą jest ta przepyszna kawa z Auchan i ona kosztowała sześć pięćdziesiąt. A drugą sprawą są te kuleczki, które wam pokazywałam i one są o smaku cytrynowym i one są właśnie od Chocolismo i tak leżały w szufladzie, mówię, wezmę, zjem sobie z mamą, bo akurat siedzimy sobie na balkonie, także otworzymy, spróbujemy i powiemy wam, czy dobre. Moja mama się krzywi już.
<laughs> Nie. Czekolada dobra, ale to w środku B. Będziesz cicho?
Ale to pierwsze spotkanie z tym jest takie. Jest kwaśne, ale jeżeli ktoś lubi słodko, takie kwaśne słodycze, to będzie mu to smakować, bo na dziennie to jest tak jakbyście taki sorbet z cytryny, bo po prostu zero cukru z orzeszkiem, oblane białą czekoladą i obsypane takimi wiórkami, czy taką posypką a la cytrynową. Ogólnie dobre, ale strasznie, strasznie kwaśne. Jakby było więcej czekolady, to mnie by bardziej smakowało. A mniej tego cytrynowego środka. Dobre, jeżeli lubicie słodko kwaśne, ale naprawdę kwaśne słodycze. A jeżeli no nie lubicie, to podejrzewam, że wam nie będzie smakować. Także tak tylko przyszłam wam powiedzieć. Mamy dzisiaj małe spa i tutaj mam takie płatki i one są jakieś takie chyba hydrożelowe i ja je dostałam w tym japońskim a la Shiny Boxie. Także zaraz sobie je sprawdzimy. Ogólnie to tak wygląda, no nie za ciekawie, jak mam być szczera, ale zobaczymy. Dobra, jak już wyglądam jak Batman. Nie wiem, czy mi się skojarzyło z Batmanem. Ale płatki są fajne, bo są cieniutkie i się trzymają, także jak będziecie chcieli coś w nich zrobić, to nie będzie problemu. Trochę śmierdzą alkoholem, no. Niestety. Zaraz zobaczymy, jak będą działać. Na razie wyglądam tak. Słuchajcie, te płatki bardzo spoko, bardzo ładnie nawilżyły mi twarz w tym miejscu, w sensie pod oczami. Tak bardzo przyjemnie. Gdybyście byli zainteresowani tym, co mam na paznokciach, to mam... A, no i ten bidny, którego jeszcze nie mogę przedłużyć, to e, ogólnie na paznokciach mam Eveline. Ten Hybrid Professional w kolorze dwieście dziewięćdziesiąt trzy. Sorki za otwartą szafę po dwóch stronach, także mam ten kolorek dzisiaj na paznokciach. I jakbyście byli zainteresowani, to ja swoje paznokcie, co po niektóre przedłużam bazą Semilac do przedłużania paznokci. Także tak, ja y, ogarniam na biurku, bo tu po prostu wszystko jest, bo się dzisiaj rano tu szykowałam.
I jak się już dzisiaj do Was nie odezwę, to na pewno wrócę do Was jutro. Także przeciągnę tego vloga jeszcze o jeden dzień. Hejka, witam się dzisiaj z Wami w ostatnim dniu tego vloga i miał to być poniedziałek, ale że ja wczoraj miałam dzień zgona, to mamy wtorek. Ja już wróciłam ze szkoły, zaraz będziemy sobie testować czekoladową pizzę, bo jestem głodna i właśnie mam na nią ochotę i tak czekałam, aż będę miała na nią ochotę i właśnie dzisiaj mam na nią ochotę, tak. Kawa i jeść, bo muszę wyjść jeszcze dzisiaj do Manu za chwilę i do księgarni odebrać y, książki na prezent dla mojej przyjaciółki, tej, której widzieliście paczkę kilka scen wcześniej. Dobra, także pizza. Najpierw pizza, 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 pizza. Słuchajcie, i pizza, jaką dzisiaj będziemy jeść, du, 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 to jest ta pizza, pizza, pizza Giuseppe, mleczna i biała czekolada. Także ja pędzę do piekarnika, wstawiam ją do piekarnika, jeszcze Wam pokażę, jak wygląda przed y, włożeniem i będziemy jeść, testować. Także to dzisiaj będzie moim obiadem, tak myślę. No chyba, że się podzielę ze wszystkimi, to pewnie wyjdzie jako przedobiad. <laughs> Powiedzmy, że to będzie mój lunch, bardzo zdrowo i fit. Dobra, co więcej my tutaj mamy? E, tak się prezentuje tył. Sos czekoladowy jako kakaowy jako baza. Tutaj mamy puszyste ciasto, kropelki czekolady, płatki mlecznej czekolady i kawałki białej czekolady. I tutaj mamy przygotowanie. I słuchajcie, to jest puste pudełko, bo mi się nie mieściła do zamrażalnika, więc e, jak ją kupiłam, to musiałam wyjąć ją z pudełka, żeby w ogóle ją schować. I tak się prezentuje zawartość kaloryczna. No wiadomo, że to nie jest nic zdrowego. I na co dzień to bym raczej tego, tak wiecie, no nie jadła. Ale raz na jakiś czas, czemu by nie. Także lecę do zamrażalnika i pokażę Wam, jak wygląda przed upieczeniem. Słuchajcie, tak się prezentuje pizza jeszcze przed upieczeniem i ona jest w takim stanie, wiecie, zmrożonym. No, wygląda tak, bym powiedziała, ok. Tak, wiecie, bez szału w sumie. Zobaczymy, czy w ogóle to będzie zjadliwe, także wstawiam ją do piekarnika. Tak się prezentuje gotowa pizza. Jakoś za dużo się nie zmieniła, bardzo ładnie pachnie tak trochę ciastem czekoladowym. Także ja ją pokroję i będziemy sobie próbować. Trochę pachnie jak takie ciasto naleśnikowe. Bardzo dobra. Mhm. Mm. Jak lubicie croissanty, to będzie wam smakować ta pizza, bo środek z tej pizzy to właśnie smakuje jak taki croissant z ciasta francuskiego. Ale nie wiem, czy dalibyście radę zjeść całą, bo ja zjem, myślę, jeszcze jeden kawałek i to będzie mój koniec, za słodkie. Zdecydowanie. No taki deser. Mówię, no nie za często, ale raz na jakiś czas myślę, że można byłoby sobie zjeść. Mnie bardzo smakuje. Także dojadam sobie drugi kawałek. Mm.
Popijam sobie kawą i oglądam dalej YouTube. Słuchajcie, mamy godzinę ósmą już. Ja czekam na kolację, zrobię sobie jeszcze jakiejś kawy szybkiej. Ja wiem, że kawy nie powinno się pić na noc, ale na mnie ona nie działa, piję tylko dla smaku. Jeżeli mam dwie różne brwi, to testowałam dwa różne produkty na dwóch różnych brwiach. I już dzisiaj nie mam siły, a będę już kończyć tego vloga w tym miejscu. Mam nadzieję, że taki zbiorowy filmik Wam się podobał. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco i widzimy się już niedługo w następnym odcinku. Tak mi się wydaje. Także tak, kochani. Widzimy się już niedługo. Cześć!